Mamy takie zadanie. Podłoga w łazience ma kształt prostokąta o wymiarach 3 na 2 metry. Ile płytek terakoty o wymiarach 10 cm na 20 cm pokryje tą podłogę, czyli ile potrzebujemy takich płytek. No załóżmy, że ta podłoga ma kształt prostokąta. Tutaj zrobię jakiś rysunek pomocniczy. To będzie, załóżmy, kształt tej podłogi. A tutaj mamy płytkę. Płytka też jest w kształcie prostokąta, ale tak dla wizualizacji narysuję ją troszeczkę mniejszą. Oczywiście powinna być zdecydowanie mniejsza, żeby zachować proporcje, ale to są rysunki pomocnicze. To jest podłoga naszej łazienki. Ona ma wymiary 3 metry na 2 metry. Natomiast płytka ma wymiary 20 cm na 10 centymetrów. Zobaczcie, jak płytka ma wymiary w centymetrach, to tą podłogę dla łatwości obliczeń też bym zamieniła na centymetry. Czyli 2 metry to będzie 200 centymetrów, a 3 metry, każdy metr ma 100 centymetrów, to będzie 300 centymetrów. I teraz najpierw policzę sobie podłogę, pole podłogi, czyli powierzchnię P1 równa się. Jak liczymy pole? Bok razy bok. W naszym przypadku jeden bok ma 300 centymetrów razy drugi bok 200 centymetrów. No to policzymy. 3 razy 2 jest 6. Raz, 2, 3, 4, 0 spisujemy. Tak się najłatwiej będzie mnożyć. Centymetrów, centymetr razy centymetr, centymetry kwadratowe. Wyszło nam, że powierzchnia tej podłogi to 60 tysięcy centymetrów kwadratowych. Teraz zrobię P2, czyli policzę powierzchnię tej jednej płytki. No to znowu prostokąt, czyli bok razy bok, 20 centymetrów jeden bok razy 10 centymetrów drugi bok, 20 razy 10 to mamy 200 centymetrów kwadratowych. No i teraz, żeby wiedzieć, ile płytek takich potrzeba na tą podłogę, to musimy te 60 tysięcy centymetrów kwadratowych podzielić przez 200 centymetrów kwadratowych. No to popatrzcie, po dwa zera możemy sobie tutaj skreślić. 600 podzielić na 2 wyjdzie nam, że potrzeba 300 płytek, bo centymetr przez centymetr się skróci, czyli potrzeba 300 płytek, aby wypełnić tą powierzchnię podłogi w łazience.